Nagrywasz już? No, zajebiście.
Mhm. Ostatnie popraweczki przed strojeniem.
Mhm.
Pierdoły porobić i jedziemy wystroić. W końcu by wypadało po kurwa takim czasie.
Nie no, wydaje ci się, po co?
Koła już są zmienione na te piękne, najpiękniejsze. Są zajebiste te felgi. Świetnie to wygląda.
Kurwa, niedorobiony nietoperek.
Fura jest podniesiona do góry. Kurwa, tylko nie tak to nie widać, ale jest kurwa teraz w górze. Taka koza się zrobiła, jak to mówią.
Muzyka.
A że silnik był składany na szybko, na w sumie 24 godziny przed, a nawet nie, bo na ostatnią chwilę wyjechał, to jeszcze jakieś niuanse, które się ukazały, trzeba będzie podopinać. I wydaje mi się, że w następnym tygodniu, jak dobrze pójdzie, to pakujemy ją na nasz nowy najazd i wjedziemy na strojenie. No kurwa, na kołach to mi się średnio chce jechać tym autem, się kurwa umęczę z tym wydechem jak chuj.
Chcesz, to skocz. Nie ma problemu.
Trochę kurwa za głośno wyszło. Chociaż zacząłem się przyzwyczajać do niego.
Jak ci jeszcze głowy nie urwało, to jest dobrze.
Nie, jeszcze głowy nie urwało.
No ty kurwa.
<clears throat> A felgi zmieniliśmy na te inne, dlatego że hamownia wpierdala opony, a szkoda mi jest tych nowych opon. Więc wylądowała stara felga. Jeszcze i tak miało być zrobione tutaj parę rzeczy wprowadzonych zmian. Miało być chociażby zrobione odgrodzenie tego filtra. Ale raczej nie zdążę tego zrobić przed strojeniem, a na strojenie to nie ma większego wpływu. No i ta odma tutaj, która jest wyprowadzona, ten zajebisty wąż. Ale to będzie zmienione, to jeszcze przed strojeniem na pewno to zrobimy, tylko czekamy za częściami.
Wyprowadzimy tą odmę trochę bardziej w dół. Tam trochę spod niej zawsze czegoś wypłynie, jakby nie patrzeć, ponieważ nie ma separatora. A żeby nie żygało wszystko na silnik, bo już nam raz wyżygało co nieco, to ją pociągniemy sobie tam w dół. A poza tym też lecą opary z silnika, które potem szczypią po prostu kurwa oczy w kabinie. Jakby nie patrzeć, to jak tędy wypierdala, to wszystko zasysa tam filtrem powietrza i no i czuć to kurwa w kabinie.
To otwórz szyby.
A nawet jakby wyprowadzić gdzieś tutaj w tym miejscu filterek, to zawsze filtr powietrza do silnika będzie wciągał te kurwa opary. Ale my pójdziemy jeszcze kawałek dalej w dół, tak żeby gdyby jakieś ewentualne pojawiały się opary z wody z olejem, żeby to kapało gdzieś tam pod spód. A nie chcę tego puszczać przed przepustnicę gdzieś tutaj, bo to będzie zajebana przepustnica za jakiś czas na pewno. Więc najlepiej puścić będzie to w atmosferę, te opary.
Gdzieś muszą się udać.
Ostatnio jak składaliśmy, to nam się jednego napinacza zapomniało założyć.
O tam zapomniałem. Jest, o co ci chodzi?
I teraz już jest. Są jeszcze takie pierdółki. Tego jeszcze nie wiem, jak to przymocować, by się przydało coś wymyślić.
Coś na tej zasadzie trzeba będzie zrobić.
No. Te zaworki są niestety nieprzymocowane. Ale takie tematy to są do ogarnięcia niestety tylko po godzinach pracy. Albo w sobotę, tak jak dzisiaj. W tygodniu to kurwa nie ma kiedy. Bo jak było widać na ostatnim filmie, na ostatnim odcinku, trochę tego mamy, nie?
Troszeczkę. Odrobinę. Dobrze, jest robota. Robota sama siebie się nie bierze.
Nie.
Dzisiaj był kolejny przykład piękny. Tutaj podewa troszkę.
Olej już wymieniony, filterek wymieniony.
Jest cyk fuch.
Montujemy, zrobimy jeszcze parę kilometrów. W poniedziałek będzie ładna pogoda, to będzie można nim normalnie pojeździć. To jeszcze parę kilometrów z nim zrobimy. I tak powiedziałem, koniec przyszłego tygodnia. Mam nadzieję, że już fura pojedzie na strojenie. I w końcu po prawie kurwa roku czasu będziemy wiedzieli, ile mocy wyszło. A ogólnie odpycha się w miarę fajnie, więc liczę na naprawdę fajny wynik.
Zajebiste to.
Zajebiste rozwiązanie, nie? Elektryczny wiatrak.
No kurwa. Ale tu masz jeszcze miejsce, to sobie wisko dołóż, co nie?
Tak, mhm.
<laughs>
Ja jeszcze kurwa klimy tutaj nie nabiłem w tym samochodzie.
Po co ci kurwa klimatyzacja?
W końcu po dosyć długim czasie udało nam się zebrać, zrobić wszystkie popraweczki, zapakować auto na lawetę. No i jedziemy zawieźć na strojenie. Myślę, że następny odcinek już będzie z wynikiem końcowym. Liczę naprawdę na fajne przyrosty mocy. Ile dokładnie to będzie, nie jestem w stanie powiedzieć. Mam nadzieję, że od 260 koni mechanicznych w górę. Piszcie w komentarzach, jakie wy obstawiacie wyniki. Ten, kto będzie najbliżej wyniku, dostanie od nas jakiegoś fajnego bonusa, jakiegoś fajnego gratisa. Więc zapraszam wszystkich do obstawiania w komentarzach, zarówno na naszym kanale, jak i na naszych fanpage'ach. Wklejajcie, jakich wyników wy się spodziewacie w naszym projekcie. I co, w takim razie do następnego.